Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Jak możecie zobaczyć po tytule, będzie to haul zakupowy kosmetyczny. Dawno takiego haulu na moim kanale nie było. Głównie takie haule są, jak wracam z Polski i mam zapas kosmetyków ym, porobiony. Tutaj rzadko kosmetyki kupuję, ale w związku z tym, że parę tutaj rzeczy sobie kupiłam i w związku z tym też, że u nas y, pojawiła się szafa Essence z kosmetykami w bardzo dostępnej cenie, to parę rzeczy sobie tutaj kupiłam, więc moi drodzy, jak jesteście ciekawi, co w tej torbie torebuni malutkiej się tutaj znajduje, to zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania tego filmu. Moi drodzy, może przejdę do pierwszego już od razu kosmetyku, który sobie zakupiłam i o którym mówiłam w zeszłym moim vlogu, że szukam, że chcę sobie kupić ponownie fioletowy szampon. To jest taki purple szampon, taki bardziej, tak, on jest purple. Zobaczcie, nawet ma nazwę i...
Czy wy widzicie, co ja Wam pokazuję? To nie jest szampon, to jest odżywka. Pomyliłam się i wzięłam odżywkę. Chciałam wziąć szampon, bo jest w tym samym opakowaniu i nawet nie przeczytałam na opakowaniu, że to jest odżywka. Wybaczcie mi, że pokazuję odżywkę, a mówię o szamponie. Trudno, nic się nie stało, że mam odżywkę. Szampon na pewno kupię, więc będę miała i odżywkę, i szampon.
Z lepszych szamponów do takiego blondu, który ja mam. Jak widzicie, gdzieniegdzie pojawia mi się taki przy końcówkach, czy tutaj przy y, głowie, przy nasadzie włosów, pojawia mi się taki żółty odcień. I jak umyję szamponem tym głowę, to powiem Wam, że on tak fajnie niweluje ten żółty odcień. Mam y, szampon Silver, ten, który jest y, dostępny w Rossmannie. On też fajnie wygląda na włosach, ale jednak ten jest dużo, dużo lepszy. Na nim takie, wycho- znaczy po nim wychodzą moje włosy po umyciu takie beżowo... Ech, platynowe, no ciężko mi jest określić ten kolor, ale na pewno w niejednym filmie widzieliście moje włosy, jak wyglądają. I mi na przykład taki lekko różowawa, taka lekko różowawa poświata na moich włosach w ogóle nie przeszkadza. Bynajmniej podoba mi się to, że ta żół-, ten żółty odcień jest zniwelowany. Ja jestem, słuchajcie, po farbowaniu włosów już chyba dobry miesiąc.
Nie pamiętam, kiedy byłam u fryzjera, musiałam się cofnąć we vlogach, bo ja zawsze sobie, słuchajcie, nagrywam vlogi, jak idę do fryzjera, wówczas wiem, ale jakoś tak będzie. I jak widzicie, odrost już pomału zaczął się pojawiać i lubię właśnie ten efekt, jak się odrost pojawia, wówczas te moje włosy tutaj wyglądają o wiele lepiej. A jak jeszcze użyję ten szampon, to naprawdę jest fajny taki, takie przejście tych od tego mojego odrostu na te włosy. No uwielbiam go. Nie wiem, czy on, chyba leestaffird jest dostępny w Polsce. Jeżeli szukacie naprawdę dobrego szamponu, takiego, który zniweluje żółty odcień na włosach, to ja Wam polecam ten. Ja go używam jako drugie mycie. Pierwsze mycie oczywiście używam szampon normalny, oczyszczający, nie fioletowy, nie srebrny, tylko po prostu teraz mam akurat z Essence, Herbal Essence. I wiecie co, Herbal Essence to też jest marka Essence. Dopiero po jakimś czasie wpadłam na to, że to też jest marka Essence, tylko że wiecie, pielęgnacyjna. Więc Herbal Essence mam taki truskawkowo-miętowy szampon i mam odżywkę, a później jako drugie mycie używam ten. Pozostawiam go na jakąś chwilę, słuchajcie, na włosach, myję całe ciało, później spłukuję i naprawdę wygląda świetnie. Włosy wyglądają świetnie po tym szamponie. I ja go używam tak z dwa razy w tygodniu do, jako drugie mycie. No powiem Wam, lepszego szamponu nie miałam, a miałam ich, uwierzcie, naprawdę dużo i to już jest moje chyba czwarte czy piąte opakowanie, a czyli to opakowanie jest moje drugie, bo oni zmienili szatę graficzną, zmienili opakowania, ale ten ogólnie szampon to jest już mój naprawdę chyba z piąty i zawsze będę do niego wracała. W aptece będąc, tu są chyba, nie, dobra, może pokażę tutaj w Kronanie, co kupiłam. Słuchajcie, ostatnio sięgnęłam po swój podkład z maxfactor i już taką mam końcóweczkę, a podoba mi się jego efekt teraz latem na twarzy. On jest taki lekki, rozświetlający i mówię, kurczę, kończy mi się. A tak właśnie na co dzień fajnie wygląda na twarzy. Mówię, dobra, zobaczę, w jakiej cenie jest tutaj. Nawet cena była fajna, więc wzięłam. I mówię tutaj o tym y, podkładzie. To jest ten podkład z maxfactor i u mnie on jest dostępny w Kronanie, ale tak jak wiecie, mieszkacie na Islandii, to dostaniecie go w Kringlanie, czy dostaniecie go w każdym sklepie, gdzie jest właśnie szafa maxfactor, czyli Kringlan, Smáralind, Hagkaup, w Hagkaupach i, e, i w różnych Kronanach. Także e, uwielbiam, jest świetny i ja go mam w odcieniu czterdzieści Light Ivory. Pięknie wygląda na twarzy, położony pędzlem i gąbeczką. I tutaj powiem Wam, ym, ja osobiście bardziej wolę go kłaść pędzlem, gąbeczka za bardzo wypija mi ten podkład, ale on bardzo ładnie wygląda na twarzy, jest lekko kryjący, nie kryje mocno, ale pięknie rozświetla twarz. Właśnie dla takich osób, tak jak ja, po czterdziestce wygląda pięknie. Ja bym powiedziała, że yy, Można go bardziej porównać do B B kremów, C C kremów, nie do ty-, typowych podkładów, bo on naprawdę na twarzy nie wygląda jak podkład. Wygląda pięknie. Wyrównuje nasz koloryt cery, ale tak jak powiedziałam, nie kryje mocno, więc jak szu-, szukacie jakiegoś mocnego krycia, to nie uzyskacie tym podkładem, ale jeżeli szukacie, żeby wasza twarz wyglądała świeżo, promiennie, rozświetle-, rozś-, z rozświetlonym takim fajnym efektem, to uzyskacie to dzięki temu podkładowi. Naprawdę świetny. Jego chyba też polecała Maxineczka i bodajże ja z jej polecenia kupiłam ten podkład i też jestem nim zachwycona. E, I dzisiaj mam go na twarzy i powiem Wam, że jest rewelacyjny. Uwielbiam go, uwielbiam. E, I jeszcze słuchajcie, też właśnie dokupiłam, bo mi się skończy już pomału, e, rimmel korektor, ten wiecie, e, multitasker. I ja go szukam odcienia zero trzydzieści, zero dwadzieścia, trzydzieści. Boże, okulary się przydadzą. Wiecie co, ja już naprawdę nieraz nie widzę dobrze. To jest zero trzydzieści light. Ten znany też Wam bardzo dobrze korektor, już mi się kończy i kurczę, zobaczyłam, że nie mam go w moich z zapasach, a był dostępnym, też fajna cena, więc mówię wezmę i sobie wzięłam, żeby mieć, wiecie, zapas, bo kończy mi się, a bardzo go lubię i już nie mam w zapasach żadnego korektora, słuchajcie. Nie wiem, jak to się stało, że nie mam już żadnego korektora tutaj w zapasie, a jedyny taki, który właśnie fajnie wygląda w połączeniu z tym, co Wam ostatnio pokazywałam z Essence, też tam jest coś multi, tamten też multitasker, też coś tasker, w połączeniu właśnie z tym rimmelem i tego rimmela tylko daję dwie kropeczki tu i tutaj i one fajnie wyglądają, ten ładnie rozświetla, a tamten ładnie kryje zasinienia pod oczami, no razem wyglądają idealnie i tamtego z Essence już, słuchajcie, nigdzie tutaj nie ma, one tak sobie luźno leżały w szafie Essence, ale na szczęście rimmel jest, więc mam, bo już mi się kończy i w zapasie, tak jak powiedziałam, nie mam żadnego korektora, a korektor używam codziennie, więc mówię, kupię, bo nie wiadomo, kiedy mi się skończy ten, co mam i później już zostanę bez niczego. A zanim jeszcze się zaczną wakacje, to przede mną ponad miesiąc, tak mogę powiedzieć, no miesiąc i tydzień, więc też wiecie, od razu nie wpadnę w Polsce do sklepu i będę biegać za korektorem. Wolę mieć zapas. Dobra, i zapas też sobie zrobiłam tutaj Essence. To wiecie co, może najpierw, zanim Essence, pokażę Wam jeszcze, na co się skusiłam. Skusiłam się na dwie, na dwie, yy, Saszetki, tak mogę powiedzieć. Tutaj mam płatków pod oczy. Jedna jest z takiej marki. Ją kupiłam, słuchajcie, w aptece. Powiem Wam, że dzisiaj mam tak y, oczy podpuchnięte. Ja to czuję, że są takie, wiecie, zmęczone. A takich właśnie płatków pod oczy mało jest u mnie. Czy w aptece, patrzyłam też w bonusie, patrzyłam w Kronanie, nie ma tego dużo. Głównie jest bardzo dużo, słuchajcie, maseczek do twarzy w płachcie. Tego to jest od groma, różnych, ale takich właśnie maseczek pod oczy, tych takich ym, płatków pod oczy jest mało, więc wzięłam ten, to jest ym, M G Żel, coś takiego, ym, Pu, Purederm, nie wiem co to za marka, nigdy nie miałam, jakieś czarne, ym, żelowe ym, płatki pod oczy i widzę, że tutaj coś jest po japońsku napisane, nie wiem. Jeszcze tego nie, nie patrzyłam, wiecie, wzięłam ze, w sklepie, bo zobaczyłam, że są, więc y, dam Wam na pewno znać, jak się sprawdziły. Nie wiem, czy są dostępne w Polsce. I wzięłam, słuchajcie, jeszcze w bonusie, dojrzałam, że są Garniera i wzięłam sobie jeszcze z Garniera, to już są te. Także naprawdę wyboru u mnie za dużego nie było, ale y, nieraz powiem Wam, że potrzebuję tak. Ostatnio robiłam sobie maseczkę w, płach-, w płachcie, co Wam <laughs> nagrywałam zakończenie filmu i to była maseczka z lanką i ona była taka, syli-, nie silikonowa, tak? Silikonowa? Taka żelowa, taka, tak, no, no cudowna była maseczka, ale ona była na całą twarz i ja czegoś szukam pod oczy, żeby sobie właśnie położyć pod oczy i wiecie co? Chciałam sobie kupić takie w słoiczku, że jest ich kilka albo kilkanaście w opakowaniu i codziennie czy tam co drugi dzień możecie sobie pod oczy położyć takie, yy, takie wiecie, yy, płatki pod oczy. Widziałam takie płatki używała Meg, yy, z kanału Meg, Magda, yy, i widziałam u niej. Muszę tylko jeszcze się wrócić do tego jej filmu i zobaczyć, z jakiej marki ona ma te płatki, bo chyba nagrywała jeden film i miała kilka rodzajów i będę musiała sobie w Polsce kupić i przywieźć tutaj chociaż z dwa słoiczki, żeby właśnie trzymać w lodówce, żeby pod oczy kłaść. Meg właśnie poleca tam jedne, które ma takie ulubione i będę musiała się za nimi rozejrzeć, bo yy, fajnie mieć, słuchajcie, takie orzeźwienie rano pod oczami przed makijażem, szczególnie wiecie, jak jestem na wolnym, czy, czy jak wstaję wcześnie rano, to takie płatki pod oczy są fajne, więc są teraz u mnie dwa opakowania, dam Wam znać, czy jak się sprawdzają, na pewno niebawem je przetestuję.
Więc u mnie były takie dostępne. Były jeszcze jedne, jedne, ale one były jakieś takie yy, czarne. Nie wiem, czy to były takie, wiecie, że się zrywa bez okularów. Więc mówię, te widzę lepiej, wezmę, bo to takie zwykłe, a tam musiałabym doczytać, jak, jak się je stosuje, bo takie były bardziej, jak wiecie, kiedyś te maseczki, co się zrywa z nosa, zrywa się tutaj z twarzy. Wolałam nie ryzykować, wzięłam te. Dobra, i mamy szafę Essence. Ym... Tak, dwie rzeczy, które już miałam, nie są to nowości. Moja odżyweczka, raczej baza pod... Baza, baza można powiedzieć z odżywką, e, którą używam i pro, Wam zawsze polecam. Jest to ta z Essence, uwielbiam ją pod y, maskarę i to jest właśnie taka biała baza. Nie jest czarna. Fajnie pomaga naszym rzęsom w poroście, bo ma wpływ na to, ale też y, fajnie się na nią kładzie maskarę. Maskara jest fajnie wydłużona, rzęsy są wydłużone, y, utrzymuje się maskara długo na tej bazie. No, no. Love, love, love od wielu, wielu lat i polecam Wam i wiem, że Wy też ją kupiłyście z mojego polecenia i też ją zachwalacie. Dokupiłam sobie, słuchajcie, moją Queen, bo chcę już mieć na wyjazd. Tutaj jest naprawdę bardzo fajna cena tej, tej maskary, więc zrobiłam sobie małe zakupy tutaj właśnie w szafie Essence. Jak już brałam tamte kosmetyki, mówię, dobra, wezmę. Wezmę sobie też ją, żeby mieć w razie czego już na wakacje, bo tamtą, co kupiłam, to już troszeczkę używam i w razie gdyby przed wyjazdem na wakacje już mi się, już bym widziała, że się wykańcza, to będę miała nową. Fajnie, że tu jest dostępna, więc nie martwię się, ale w, we vlogu, jak Wam pokazywałam, to na przykład u mnie w Kronanie była niedostępna, więc kupiłam ją w aptece, także widzę, że jest rozchwytywana, zeszła szybciutko. No bo jest fajna, fajna i się sprawdza. I nowości, słuchajcie. Nowości, więc tak, wzięłam i bym chciała jeszcze dostać, ale nie było, więc trudno. Wzięłam, słuchajcie, ten w sztyfcie róż. Zaraz sobie zobaczę, jak on wygląda. Jego się wykręca? Tak, jego się wykręca, widzicie? Jestem ciekawa jego koloru. Na pewno zrobimy sobie test na, na, no i przy jakimś makijażu. Ale on jest piękny. Wow! Ale on jest śliczny, słuchajcie, taki delikatny, zobaczcie. Taki dziewczęcy, muszę powiedzieć mojej synowej, bo ona lubi takie odcienie, ja zresztą też. Piękny odcień. No tak na policzki, taki lekko różowo-brzoskwiniowy, taki właśnie naturalny dziewczęcy yy, kolor. Pięknie wygląda. I tutaj mam, słuchajcie, yy, ten produkt, ten kosmetyk, ja gdzieś go widziałam i jestem go bardzo ciekawa. Jego się używa pod oczy, tylko nie jestem pewna, czy mi się zoomuje.
O, to jest ten produkt, ten kosmetyk. Tylko nie jestem pewna, słuchajcie, czy jego się używa samego, czy na niego się kładzie korektor. Muszę się zorientować. On ma odcień taki jak korektor. Zaraz zobaczymy, czy, czy to jest jakoś krycie będzie miał. No tak, powiem Wam, bardzo delikatny. Zobaczcie, bardzo delikatny. Widać rozświetlenie, no, jeśli to będzie pod oczy i jest takie kremowe. Ale to, wiecie co, mi się wydaje, że jeszcze na to powinno się kłaść korektor. Nie wiem, doczytam. Jestem bardzo ciekawa tego kosmetyku, bo gdzieś widziałam, że dziewczyna, nie wiem czy Karolina ze stylizacji nie używała tego właśnie pod oczy i nie pamiętam, czy ona używała jeszcze na to korektor, czy tylko to. Wiecie, no jak macie zasinienia mocne, ja często mam, wiecie, zaczerwienione tutaj pod oczami, więc nie wiem, czy on mi sam pomoże, ale na pewno fajnie rozświetli tą okolicę pod oczami. Więc przetestujemy sobie w moim najbliższym makijażu, przetestujemy sobie właśnie ten y, y, sztyft pod oczy, nie wiem jak to nazwać, i przetestujemy sobie ten róż. I tutaj mam jeszcze dwa kosmetyki, które sobie dokupiłam, których byłam bardzo ciekawa i które były mi potrzebne, więc y, mówię tutaj o y, tej y, paletce dwóch cieni do brwi. Wiecie co? Ja stosowałam najczęściej, używałam nie cienie. Ach, to się tak wyjmuje, okej. Słuchajcie, <laughs> zobaczyłam jak to się zamyka, tu się ściąga i tutaj wyjmujecie sobie te cienie i jest pędzelek. Ja używałam najczęściej pomady, wiecie, ja mam brwi permanentne, ale moje brwi już jaśnieją. Zaczęłam ostatnio, wiecie, je troszeczkę uzupełniać cieniem z Tarte. Ja mam tą paletkę In Bloom i tam mam taki jeden cień, który fajnie pasuje do moich brwi i dzisiaj mam właśnie troszeczkę brwi wypełnione tym cieniem, ale chciałam mieć coś konkretnie dostosowanego do brwi. I pomyślałam, że właśnie ta paletka z Essence, bo też jest, wiem, bardzo polecana paletka z Catrice, ale no Catrice u mnie nie ma, więc sięgnęłam po nią i wiem, że też bardzo jest lubiana. I to są właśnie takie cienie do brwi i moje są w numerku zero jeden Light Medium. I zobaczcie, może ja wyjmę z tego opakowania, tylko żeby pędzelek mi nie wyleciał. O! Wydaje mi się, że idealnie będą do moich brwi pasować. I myślę, ten jaśniejszy tutaj, wiecie, wypełnię sobie na początku brwi tutaj, przy nosie, a tutaj już na końcu tym ciemniejszym. Zobaczymy, zrobimy sobie taki makijaż, sprawdzimy. Powiem Wam, że dawno nie miałam takich cieni do brwi, tak jak Wam powiedziałam, albo używałam e, masełka, nie masełka, e, co ja używałam? No i teraz wyszło mi z głowy.
Wiecie, o co mi chodzi, w słoiczkach. No wiecie co, nie przypomnę sobie, ale tutaj Wam zaraz napiszę, czego używałam. Głównie ma, miałam z Maybelline e, do brwi i używałam kredek i też mam taki pisak z Nyxa, a właśnie takich e, cieni do brwi nie miałam, a fajnie, bo tu są dwa odcienie, jaśniejszy możecie tutaj dać z przodu, e, tutaj właśnie gdzie brwi się zaczynają, a tutaj jak schodzą w łuk, e, to możecie dać ten ciemniejszy. Jestem ciekawa bardzo tego, tego puderku, więc na pewno, czy tych cieni, na pewno sobie zrobimy makijaż. I wzięłam do tego, słuchajcie, żel utrwalający brwi. Nie wiem, czy on jest polecany, czy nie polecany. Był ten i to jest ym, Lash and Brow. Zobaczymy. Taki przezroczysty. Szukałam właśnie czegoś do brwi, żeby je utrwalić i było tylko to, więc wzięłam, a dużo nie kosztowało. Naprawdę u mnie szafa Essence jest w fajnej cenie, więc fajnie, że się pojawiła i mogę tutaj sobie te kosmetyki kupić. I słuchajcie, wzięłam jeszcze z polecenia mojej synowej, czy mi się zoomuje? O, wzięłam taki olejek do paznokci. Synowa mi go poleciła, a jej poleciła koleżanka, która robi paznokcie, że jeżeli paznokcie Wam już odrastają, żeby Wam tutaj nie odchodziły od żelu, od spodu, nieraz tak, słuchajcie, odchodzą, żeby stosować ten olejek już po, na przykład po uzupełnieniu paznokci, codziennie taki olejek używać i one nie będą od paznokci czy od żelu odchodzić. Nie wiem, co ma to, jaki to ma mieć wpływ, czy to jest prawda, ale moja synowa to testuje i jej się tej, jej po prostu paznokcie nie odklejają. Tutaj chodzi, tutaj chodzi od spodu, nie odklejają się od tego żelu. Więc mówię, jak ona u niej się sprawdza, to też przetestuję, kupię, nie było drogie. To jest taki właśnie olejek do paznokci, więc zobaczymy. On jest, słuchajcie, w pędzelku, więc i pięknie pachnie. Więc jeżeli takie ma polecenie i u niej się sprawdza, to również wypróbuję. I to były, słuchajcie, moje wszystkie zakupy. Za dużo ich nie było, ale tutaj nastawiłam się właśnie na dokupienie sobie pewnych rzeczy. No i troszeczkę nowości jest. Głównie tutaj jest marka Essence, ale jak wiecie, ja tą markę bardzo lubię i niektóre kosmetyki, tak jak na przykład te i te mam pierwszy raz. Nigdy ich nie miałam, więc jestem ich bardzo ciekawa. Więc moi drodzy, niebawem będzie test tych kosmetyków na moim kanale. Może zrobimy sobie taki cały makijaż marką Essence. Eee, zobaczymy, jak one będą u mnie wyglądały. Także moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My oczywiście widzimy się już w dalszych moich filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!